Cześć, w tym tygodniu, w tym wideo podsumujemy sobie zagrania wszystkie z aplikacji Blaze w tym tygodniu, które były, czyli około od dwudziestego drugiego stycznia oraz do dwudziestego szóstego stycznia. Mieliśmy troszeczkę tych zagrań, troszeczkę tak mniej niż w zeszłym tygodniu, ale w tym tygodniu naprawdę te całe zagrania były naprawdę bardzo owocne. Jak widzicie, podsumowując, zanim przejdziemy sobie do wszystkich zagrań, grając tak naprawdę Entry jeden do Take Profit jeden mielibyśmy ponad pięć procent konta, grając Entry jeden do Take Profit dwa ponad dziesięć procent konta, grając Entry dwa do Take Profit jeden dwa procent konta i Entry dwa do Take Profit dwa mieliśmy tak naprawdę tam ponad siedem procent konta. Zaczęliśmy od, od Arelis tak naprawdę, ale tutaj mieliśmy odwołane zagranie. Niestety tutaj, e, były złe podane wartości, jak widzicie, mieliśmy strefę podaną, nie mieliśmy stop lossa, e, i to zagranie było odwołane, bo zła wartość. Teoretycznie poszliśmy, bardzo fajny cały swing zrealiz-, zrealizowaliśmy, ale niestety były błędne, błędne dane. Później mieliśmy od Areli, od Arelis z powrotem na G B P C A D i tutaj zaliczyliśmy fajny cały Take Profit dwa. E, zrobiliśmy, mieliśmy piękną reakcję, tak jak wspomniałem, no tutaj nie zahaczyliśmy nasz o Entry dwa, tylko Entry jeden, ale dlatego wpisałem tutaj zero procent i tu mieliśmy, e, też wartości wpisane, zagrywając właśnie od Entry jeden. Jeżeli chodzi o kolejne nagr-, zagranie, to jest na U S D C H F od Blaze Mastera, od Fabio. Tutaj warunki były niestety niespełnione, żebyśmy to zagrali, tak? My czekaliśmy na samym początku na wybicie tego knota tutaj, dopiero jak go byśmy wybili, moglibyśmy zagrywać. Niestety poszliśmy do góry, do tych knotów i te zagranie po prostu było odwołane. Później mieliśmy Take Profit jeden od Arelis na parze Euro G B P. Tutaj, e, było, tutaj zrealizo-, realizowaliśmy częściowe zyski i tu zagrywaliśmy tylko i wyłącznie do Take Profit jeden, nie mieliśmy w ogóle podanego Take Profit dwa, więc tu mieliśmy tak naprawdę zero-jedynkowo. Później mieliśmy kolejne od Blaze Mastera odwołane zagranie. Tutaj tak naprawdę w naszej strefie, jak cały czas nie było żadnej reakcji, no to, e, ekspert, trader, który, e, stwierdził, że no to zagranie nie jest kompetentne, to po prostu stwierdził, żeby je usunąć. Później mieliśmy niestety stop lossa od Blaze Mastera na Eurocadzie. Tutaj w ogóle też nie było żadnej reakcji, po-, poleciliśmy w stopa, wybiliśmy tak naprawdę, nie wy-, wybiliśmy te knoty tutaj, poszliśmy po prostu do góry. Co za tym idzie, nie spełniliśmy właśnie naszych warunków. Później mieliśmy kolejną transakcję odwołaną od Arelis. Tutaj na tym poziomie mieliśmy jakieś reakcje. Nie doszliśmy niestety do Take Profit, bardzo mało zabrakło i w sumie summa summarum tutaj Arelis napisała, żeby po prostu usunąć zlecenie na zero.
Później mieliśmy dwa stop lossy od Arelis. Eee, tutaj właśnie te zagranie, co mieliśmy Take Profit jeden. Tutaj drugie zagranie miało być, ale no tutaj poszliśmy już w stopa. Tak jak widzicie, też zabrakło paru pipsów, żeby dosłownie zahaczyć Take Profit jeden. Później mieliśmy drugiego stop lossa od naszego Blaze Mastera. Tutaj mieliśmy, mieliśmy mieć jakąkolwiek reakcję, fajnie, bo wybiliśmy te szczyty, więc tutaj jakby ideologię zagrania od eksperta, od tradera, który robi też trading na żywo, rozumieliśmy, o co chodzi, no ale niestety z-, wybiliśmy tutaj właśnie te dwa szczyty, eee, no ale nie zareagowaliśmy po prostu na tą strefę tutaj. Stop loss fajny też był w fajnym miejscu, bym tak naprawdę identycznie zagranie zagrał, ale niestety poszliśmy wszystko, wszystko w stronę stop lossa. Później fajnie, bo złapaliśmy trzy razy take profit jeden w ogóle, czyli tak, tutaj my zagraliśmy na spadek i tu było nawet już w połowie drogi do take profit dwa, już większe zagranie, to było prawie trzy procent, to tu mieliśmy ponad d-, takie prawie niecałe dwa procent, e, więc mógłbym zaznaczyć take profit dwa i do take profit trzy jako zero, ale były tylko te dwie wartości podane, więc tutaj zahaczyliśmy właśnie, to był sell, e, stop, czyli dopiero po przecięciu naszego poziomu, e, cena by się aktywowała, e, znaczy zagranie by się aktywowało, więc tutaj mieliśmy tylko take profit jeden. Później mieliśmy znowu take profit jeden od Mario. E, tutaj tak, mieliśmy take profit jeden. E, ja tutaj po pierwsze źle zaznaczyłem, a po drugie tutaj już, e, mieliśmy ten jeden procent i, e, ekspert też powiedział, żeby już zamknąć zlecenie właśnie na jednym procencie. Później mieliśmy znowu take profit jeden od, e, Arelis. Już mam, o tutaj to było to zagranie właśnie, e, w tym momencie też było właśnie, e, powiedziane, zamykamy zlecenie, zrealizowaliśmy częściowe zyski, tutaj wybicie po prostu tym, e, knotem, ale tutaj take profit jeden też został zrealizowany. Później mieliśmy stop lossa od Arelis, niestety w tym miejscu nie było żadnej reakcji, e, mieliśmy też tutaj sell stop, czyli no po prostu przecięliśmy i poszliśmy od razu górą do, e, odpaliło nas i zahaczyliśmy w tym miejscu stop lossa. Później mieliśmy take profit dwa, cały swing zrealizowaliśmy, czyli trzy procent. Jak widzicie tutaj właśnie też zagraliśmy sell stop, czyli przecięło nas, poszliśmy od razu jedną świecą do take profit jeden, aż finalnie zrealizowaliśmy całe, całe, całe zagranie. Później mieliśmy take profit jeden od Mario tak samo. E, tutaj zrealizowane po prostu knotem nas zahaczyło i tutaj też Mario nas po prostu prowadził za rękę w tym zagraniu i powiedział, jak zrobiliśmy take profit jeden takim knotem i było szybkie odreagowanie ceny, to powiedział, żeby zamknąć po prostu zlecenie już. Później mieliśmy, e, nam zlecenie, o sorry, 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 później zlecenie nam odleciało jedno, nas nie załapało, mało brakło tutaj zejścia po prostu już, e, w tym miejscu strefa nam się wytworzyła. Jeżeli ktoś ogląda Kamila Lewandowskiego, to na pewno wie, dlaczego tutaj dany ekspert chciał tak zagrać. No nie zeszliśmy, polecieliśmy tak naprawdę do góry, a wielka Szkoda. Później mieliśmy Take Profit jeden pod znakiem zapytania, bo tutaj czekałem, czy zrealizowaliśmy cały ten tutaj swing. No tutaj zahaczyli nas tak naprawdę knocikiem w naszą strefę, poleciliśmy do T P jeden i później mieliśmy Take Profit dwa i tu było naprawdę takie jedno z najfajniejszych zagrań w tamtym tygodniu. No cały ten swing tutaj tak naprawdę już było Take Profit cztery, e, bo tu było ponad cztery procent do zgarnięcia, ale tutaj tak naprawdę ta piękna strefa została ona zrealizowana i spełniona. E, tu mieliśmy ponad trzy procent już na tym tutaj knocie, więc T P trzy tak naprawdę. No i finalnie, e, ten trade się udał. Mieliśmy tutaj cztery procent ponad kontra z entry dwa to Take Profit dwa. Później mieliśmy zagranie odwołane od Arelis, już końcówka naszego tygodnia. <clears throat> Tutaj w tym momencie na tej świecy ona odwołała, e, zagranie, ponieważ z-, były newsy na, na, na złocie, e, na, na dolarze, tak naprawdę jakby ce-, celując. I tutaj, e, Arelis po prostu zanim ta świeczka się wykreowała, napisała, żeby usunąć zlecenie i tego zlecenia nie zagrywaliśmy. I tak naprawdę mieliśmy dwa trady kończąc, czyli Take Profit jeden tutaj zahaczyliśmy pięknie, sell stop był w tym momencie, o, w tym momencie był sell stop, poszliśmy, złapaliśmy T P jeden i w tym momencie ostatnią transakcję, która kończyła nam fajny tydzień profitowy, było właśnie te zagranie tutaj, cały swing zrealizowaliśmy, czyli podsumowując, grając entry jeden, T P jeden, czyli takie najgorsze, najgorsze widełki, jakie tylko mogłyby być, to było pięć procent ponad. Później entry jeden do Take Profit dwa, czyli realizując cały swing z tych gorszych widełek, to było ponad dziesięć procent konta. Entry dwa, T P jeden było dwa procent konta, niby te lepsze wejście, ale niestety w tym tygodniu, w tamtym tygodniu mało razy właśnie do tych widełek dolnych podchodziliśmy. Entry dwa, Take Profit dwa było ponad siedem procent konta, gdybyśmy trzymali właśnie całe swingi. No na początku było to minus cztery procent i później zaczęliśmy właśnie odrabiać. I tak jak widzicie, cztery transakcje stratne, co powoduje jakby finalnie minus cztery procent konta. Trzy transakcje zyskowne, co powoduje już siedem procent konta na plus, czyli, yy, czyli tak naprawdę odkupienie strat i wyjście właśnie na plus. Czyli to jest właśnie cały trading, statystyka i nic innego jak risk to reward. Także tak to wygląda w tym tygodniu, a już jeszcze w tym tygodniu będzie wideo podsumowując cały, cały styczeń zagrania właśnie z aplikacji Blaze. To tyle na dzisiaj i widzimy się już w następnym tygodniu, podsumowując już tak naprawdę końcówkę stycznia i początek lutego.